System K Ł Z to nowoczesny wzór połączony z klasyczną stylistyką. W dolnej części przęsła zagęszczenie pionowych elementów. System składa się z przęsła, furtki i bramy dwuskrzydłowej oraz bramy przesuwnej w kolorze R A L dziewięć tysięcy pięć w strukturze, malowany proszkowo. Przęsło o szerokości dwa metrów jest dostępne w wysokości sto dwadzieścia pięć centymetrów. Furtka ma szerokość dziewięćdziesiąt centymetrów, jest dostępna w wysokości sto sześćdziesiąt centymetrów. Brama dwuskrzydłowa o szerokości cztery metrów jest dostępna w wysokości sto sześćdziesiąt centymetrów i jest przystosowana do montażu automatu. Furtka i brama zawiera zawiasy w komplecie. Tralki w systemie K Ł Z zostały wykonane z kątowników o wymiarze dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć milimetrów, poprzeczki z profilu o wymiarze dwadzieścia pięć na piętnaście milimetrów, rama furtki i bramy z profilu czterdzieści na czterdzieści milimetrów. Jako firma zapewniamy dwa lata gwarancji na każdy produkt, sklep internetowy oraz dostawy na całą Polskę. A co najważniejsze, jesteśmy dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę siedem dni w tygodniu.